Niektórych rzeczy nie da się opowiedzieć.
Jeśli to nie klątwa, to co innego.
To trzeba zobaczyć.
Czy coś nam grozi?
Niewyjaśnione tajemnice świata.
Czemu niektórzy potrafią oszukać śmierć?
Pułapki umysłu. Dzika przyroda na żywo. Sensacje XX wieku.
Losy wojny w Polsce mogły potoczyć się inaczej.
Czyli Zoom dla ciekawych świata. Codziennie od poniedziałku do piątku w Zoom TV. Filmowe wieczory w Zoom TV.
Nie lubię, kiedy ktoś mi przerywa.
Przepraszam.
W Wigilię Wciąż ją kocham.
Nie pakuj się w kłopoty.
I komedia małżeńska. W pierwszy dzień świąt mit. I rozmowy kontrolowane.
Żyrafy wchodzą do szafy?
W drugi dzień świąt porachunki i I love you.
Nie pamiętasz, jak spałeś ze mną?
Przez całe święta od 20. W Zoom TV.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Sponsorem programu jest Indykpol, producent parówek jedynek z mięsa indyka w nowych opakowaniach.
Na program zaprasza sponsor Carrefour, właściciel mobilnej aplikacji zakupowej Mój Carrefour.